Kochani, czy na Pokémon GO Tour HOENN Global chcielibyście otrzymywać dodatkowe candy i dodatkowe candy XL na Groudona i Kyogre'a? Jak to zrobić? Zapraszam na odcinek. Ja mam na imię Sebastian, to jest mój kanał związany z Pokémonami, w szczególności z Pokémon GO, więc jeśli chciałbyś się dowiedzieć czegoś nowego o Pokémon GO, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i jeżeli podobał Ci się odcinek albo przydała Ci się ta informacja, zostaw łapeczkę w górę. Także kochani, to co Wam za chwileczkę powiem nie jest tajemnicą, ale zanim Wam to powiem, powiemy sobie o Community Day w następnych miesiącach, bo wyszła informacja wczoraj, tak? Wczoraj w poniedziałek. Także kochani, w marcu 18, w sobotę będzie Community Day zwykłe, tak? Bo mamy jeszcze Community Day Classic, kto nie wie, to jest takie inne. Na tych zwykłych Community Day mamy te bonusy do 22, tak? Czyli rajdy itp. Itd. Community Day Classic to jest Community Day, które już kiedyś było i ten Pokémon po prostu powtórnie powraca na Community Day Classic. Także sobota 18 marca do zapisania, następne w kwietniu sobota 15 kwietnia. Community Day Classic będzie sobotę 29 kwietnia i w niedzielę 21 maja będzie kolejne zwykłe Community Day. Także sobota 18 marca, sobota 15 kwietnia, sobota 29 kwietnia Community Day Classic i niedziela 21 maja mamy zwykłe Community Day. Także te cztery daty do zapisania, jeśli ktoś no, gra w Community Day, <laughs> jakieś, nie wiem, potrzebuje wolne czy coś, żeby nie zapomnieć, można sobie zapisać w kalendarzu. Na pewno będą odcinki z poradnikami na te Community Day. Nie wiemy jeszcze, co będzie podczas tych Community Day, ale jak się dowiemy, to te poradniki oczywiście wlecą, także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Także to jeśli chodzi o nasze daty. Jutro rozpoczyna się event walentynkowy. Kochani, od 8 do 14 mamy debiut Mega Gardevoir, Tapu Lele Shiny i w Shiny Frillish też debiutuje, jeśli chodzi o to. Odcinek z poradnikiem na ten event macie już na kanale, więc kto chciałby się dowiedzieć więcej, to oczywiście zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Ale takie porady na tą chwilę, kochani, to jest, no na pewno jeżeli będziemy rajdować i Tapu Lele, i Mega Gardevoir, no to tutaj Pokémon Mega typu Fairy nam się przyda, albo psychicznego, tak, no bo oba te Pokémony są i psychiczne, i Fairy, tak, czyli wróżkowe. Także jakiś, nie wiem, Altaria jest Fairy, będzie nam boostować, będzie dodatkowe candy itp. Itd. Jeśli chodzi o spawny podczas tutaj tego eventu, na pewno te osoby, które robią PvP, Lickitung, tak? Lickitung tutaj jest w 7-kilometrowych jajeczkach. Na dziko nie ma go, ale Audino, dodatkowy Stardust, itp. Itd. Furfrou ja nie mam shiny. Pamiętajcie o tym, żeby Furfrou swojego wyciąć w ten serduszkowy tutaj nasz trim, no bo jeżeli ktoś nie ma, to może sobie właśnie wtedy zrobić. Jeśli chodzi o Tapu Lele, tak jak Wam mówiłem, przypominam, Tapu Lele to jest raczej Shiny do kolekcji i koniec, tak? Później darmówki wykorzystywać na Mega Gardevoir, żeby jak najwięcej tej mega energii zdobywać. Także jeśli chodzi o infografikę, to tutaj mamy od Galixa, tak samo ta infografika z Community Day dniami, także dziękujemy ślicznie za graficzkę. Także polecam oczywiście zaobserwować Galixa na Twitterze. Macie też linki do innych moich social mediów w opisie tego odcinka, więc jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie tam, to zachęcam. Także to jeśli chodzi o event walentynkowy, kochani, Mega Gardevoir, bardzo, bardzo spoko. Sprawdzałem, to jeszcze sobie powiemy w odcinku, jak pokonać Mega Gardevoir, ale no ma ona większy damage niż Shadow Gardevoir, chociaż wiadomo, Shadow Gardevoir możemy mieć 6 sztuk w party, a Mega Gardevoir możemy mieć tylko jedną i jak ona padnie, musimy wyjść i ją uleczyć, więc no Shadow Gardevoir jest spoko, ale no Mega Gardevoir będzie naszym top 1, jeśli chodzi o Fairy typy. Także tutaj no nic ciekawego innego nie ma, no ten jedynie shiny debiut Frillisha. Frillish jest no w miarę spoko, jeśli chodzi o PvP w Great League i w Ultra League. Do Master League się nie nadaje, więc no takiego shiniaczka jak użyjemy, na pewno będzie szał, ale no wiadomo, każdy będzie mógł go zdobyć, więc no czy taki będzie szał super? No to ja nie wiem, ale no na pewno fajnie będzie tutaj go złapać. Dodatkowo podczas tego eventu będziemy mogli sobie wybrać oczywiście jedno z trzech rzeczy, tak, czyli dwa razy czas trwania Daily Adventure Incense'a, dwa razy Exp za łapanie Pokemonów, albo dwa razy Candy za łapanie Pokemonów. To będzie w naszym tym tutaj Daily Questie do wyboru podczas tylko tego eventu. Także no ja nie wiem, co wam brakuje. Czy potrzebujecie Candy? Raczej nie. Expa potrzebujecie? No to raczej Exp. No i szansa większa na galariańskie ptaki z Daily Adventure Incense'a, więc tutaj no nie ma Stardusta, także chyba najlepszą opcją jest albo Exp, jak ktoś potrzebuje, albo dwa razy czas trwania Daily Adventure Incense'a podczas tego eventu od 8 lutego od godziny 10 do 14 lutego do godziny 20. Także to jeśli chodzi o, kochani, event walentynkowy. Teraz to, co mówiłem Wam na początku odcinka, moi drodzy, mega ewolucje. Mega ewolucje mają poziomy, tak? Mamy pierwszy poziom mega ewolucji, drugi poziom mega ewolucji i trzeci poziom mega ewolucji. Jak wiecie, no na tą chwilę, jak widzicie, na tą chwilę mam Pidgeot Mega Evolution Bonus, tak? Czyli mam dodatkowe tutaj candy do normal i flying type'ów. Dodatkowo jeszcze mam expa i dodatkowo mam szansę na XL Candy. Także jak sobie przejdziemy tutaj w moje, kochani, Mega 3, cyk, i wejdziemy sobie właśnie w tego Mega Pidgeota, tak możecie zobaczyć, tak, mamy tutaj na pierwszym mega poziomie mamy Catch Candy Bonus, już dodatkowo, Boosted Ally Attacks, no to wiadomo, 7 Day Mega Evolution Rest Period. Po 7 dniach możemy użyć bez kosztu żadnego mega energii, no i tutaj zredukowana nasza mega energia. Na drugim poziomie mamy Catch Candy Bonus, Boosted Ally Attack to mamy to samo co oczywiście na pierwszym. 5 Day Mega Evolution Rest Period, czyli po 5 dniach możemy wykorzystać znowu naszego Mega Pidgeota bez żadnej użycia Mega Energii. Do tego mamy Great Candy XL Chance, czyli tutaj jak łapiemy Pokémony tego samego typu co nasz Mega Pokémon, mamy dodatkową szansę właśnie na XL Candy i Catch Exp Bonus, więc tutaj na drugim poziomie już mamy zwiększoną szansę na XL Candy i do tego Exp też większy. Na trzecim, kochani, mamy tutaj Excellent Candy XL Chance, no bo tu resztę to oczywiście jest to samo co było. Enhanced Catch Exp Bonus, więc jeszcze większy Exp Bonus na tutaj naszym mega poziomie trzecim. Także, kochani, to co Wam chciałem powiedzieć, żeby otrzymywać więcej candy na Groudonie i na Kyogrze. Tutaj jakiego Pokemona byśmy musieli użyć? Moi drodzy, jest to oczywiście Swampert, tak? Swampert tutaj jest typu wodnego i ziemnego, więc Kyogre jest typu wodnego, Groudon jest typu ziemnego i ognistego, no ale jest ten ground type, tak? Więc jeżeli będziemy mieli odpaloną, kochani, mega ewolucję na trzecim poziomie, ja jeszcze, no brakuje mi 17 dni, postaram się to oczywiście do Hoenn Toura to zrobić. Mam nadzieję, że mi się uda i nie zapomnę w jakiś dzień tego zrobić. Ale tutaj, jeżeli będziemy mieli Mega Swamperta na naszym mega poziomie trzecim, będziemy mieli Excellent Candy, XL Chance do Groudona, do Kyogre'a, tak samo i Exp, więc ten Pokémon tutaj, nasz Mega Swampert, kochani, to będzie taki tak zwany must have, jak to się mówi po angielsku, na ten event. Wiadomo, będzie troszeczkę trudniej pokonać Kyogre'a, no bo najlepszą opcją będzie na niego Mega Sceptile, ale Mega Sceptile nie będzie nam dawał tutaj tego bonusu do XL Candy i na Groudona, i na Kyogre'a. Także, kochani, moim zdaniem ten Pokémon musicie go mieć podczas Hoenn Global Touru w tym roku. To będzie 25 i 26 lutego, więc sobota, niedziela, rajdy na Primal Kyogre'a, Primal Groudona, Mega Swampert tutaj będzie waszą opcją, żeby otrzymywać dodatkowy exp, mieć większą szansę na dodatkowe candy i większą szansę na dodatkowe XL candy, jeżeli będziemy chcieli w przyszłości maksować nasze Primal Kyogre'a czy Primal Groudona. Także co, to chyba by była odpowiedź na to, co zapytałem się Was na początku tego odcinka. Mega Swampert, mega poziom trzeci, nawet jeżeli nie zdążycie wbić mega poziomu trzeciego, kto grał na naszym debiucie, tak, naszych Pokemonów Mega, czyli Mega Blaziken, Mega Sceptile i Mega Swampert, to no, mega energię pewnie ma. Kto nie grał, czy przed Hoenn Tourem będzie można zdobyć tą mega energię? Zobaczymy, jeszcze tego nie wiemy, ale te osoby, które mega energię już mają, polecam Mega Swamperta nabijać na jak najwyższy mega poziom, żeby mieć właśnie tą szansę na dodatkowy exp, dodatkowe candy i dodatkowe XL candy. Jeśli chodzi o Mega Swamperta, zrobimy sobie jeszcze odcineczek, jak tutaj wygląda nasz Mega Pokémon w tle innych Pokémonów, ale to w przyszłości. Także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i jeżeli podobał Wam się ten odcinek, nie wiedzieliście o tym, przydała Wam się ta informacja, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia. Cześć.